Po pierwszym filmie Mortal Kombat wytwórnia filmowa New Line Cinema musiała sobie pomyśleć: wow, udało się, zrobiliśmy to. Wreszcie film na podstawie gry komputerowej, który zarobił kilkukrotnie więcej niż kosztował, a ceniony krytyk filmowy Gene Siskel nazwał go choć trochę przyzwoitym.
It's also the only halfway decent video game turned into a movie that I've seen.
Logicznym następstwem byłoby zatem nakręcenie kontynuacji, która odniesie podobny sukces. To nie powinno być trudne, bo nawet reżyser pierwszej części zostawił na koniec swojego filmu scenę zapowiadającą kontynuację. Więc zadzwonili do reżysera pierwszej części, ale on im powiedział: nie, nie, przykro mi, ale teraz jestem zajęty, reżyseruję Ukryty Wymiar. A studio mu odpowiedziało: okej, nie ma pośpiechu, poczekamy, aż skończysz. <laughs> Nie no, żartuję. Oczywiście, że postanowili kręcić bez niego. I bez aktorów, którzy grali główne postacie: Raidena, Sonię i Johnny'ego Cage'a. Bo wszyscy oni przeczytali scenariusz i powiedzieli: ee, nie, wiecie, nie mogę, będę zajęty graniem w czymkolwiek innym. I zastąpiono ich nudnymi podróbkami. Tak więc ten projekt był z góry skazany na porażkę. I prawdopodobnie taka myśl przyświecała wszystkim w trakcie produkcji. Dobra, oto fabuła. Kosmiczny imperator Shao Kahn postanawia, że jednak nie obchodzi go to, że w pierwszym filmie Ziemia wygrała turniej o swój los, więc rozpoczyna podbój mimo wszystko. Wiedzieliście, że tak można?
Jak starsi bogowie mogli na to pozwolić? Nie wiem.
Tym bardziej nie rozumiem, po co był ten turniej w pierwszym filmie, skoro Shao Kahn i tak nie dba o zasady. Miałby teraz więcej magicznych wojowników do podbijania planety i byłoby mu łatwiej. Ale nieważne. Ważne, że nasi bohaterowie muszą go powstrzymać. Kiedy bierzesz się za tworzenie kontynuacji, najważniejsze, co musisz zrobić, to poprawić to, co nie wyszło w pierwszej części i nie zepsuć tego, co już działało. Czy zatem aktorstwo poprawiło się na tyle, by nowe postacie można było traktować poważnie? Zobaczmy. Oto Shao Kahn, boss wprowadzony w grze Mortal Kombat dwa. Spodziewacie się groźnie wyglądającego mocarza o potężnym głosie?
Feel the wrath of Shao Kahn.
Porzućcie nadzieję, bo zamiast tego otrzymujecie Sebę w śmiesznej czapce i z żałosnym głosem.
As long as the portal remains open, your world becomes my world!
Ktoś tu z pewnością był fanem American Gladiators, takiego amerykańskiego programu, w którym uczestnicy zmagali się w zawodach siłowych. Tak sądzę, ponieważ w tym filmie gra nie jeden, a dwóch uczestników tego programu. Bynajmniej nie kończyli oni szkoły aktorskiej, a jeden z nich gra rolę czarnoskórego stereotypu.
Yeah, now that's what I'm talking about.
Mamy też Jade, której głównym zadaniem wyraźnie nie jest grać, tylko dobrze wyglądać i tyle. Więc dobrze się spisała. A także Sindel, która sprawia całkiem dobre wrażenie jako ważny czarny charakter, dopóki nie wypowiada swojej pierwszej, legendarnej już kwestii.
Too bad you Will die.
To świetnie pokazuje, w jakim kierunku zmierza ta seria. Mieliśmy to,
You will die.
a teraz mamy to.
Too bad you will die.
Aż się boję myśleć, jaki byłby kolejny krok w tej ewolucji. Dobra, ale w Mortal Kombat chodzi o walki, tak? W pierwszym filmie były one tak różnorodne pod względem uczestników, scenerii i wykorzystywanych atutów postaci. Jak wygląda następny krok w tej ewolucji? No niestety, nowy reżyser zrozumiał tylko tyle, że fani pierwszego filmu lubią walki i dał im po prostu więcej walk. Ale bez tego, co w poprzedniej odsłonie czyniło je fajnymi. Czyli w sumie ten film jednak dobrze odzwierciedla środkowe gry z tej serii. Tym razem zdolni akrobaci stanowią niewielką część obsady, więc większość walk to standardowo zmontowane ujęcia bezpiecznych manewrów i okropnych efektów latania czy tam spadania. Liu Kang robi co może, aby ratować swoje sceny walki, ale walczy głównie z montażystą i słabym oświetleniem. Ale już i tak lepsze takie oświetlenie niż to migające, męczące oczy. Dlaczego to się kiedykolwiek robiło? I w sumie nadal robi. Nasi bohaterowie zmierzą się z takimi przeciwnikami jak bezimienni ninja, bezimienni ninja i jeszcze więcej bezimiennych ninja. O hej, to Sub-Zero! Czy on nie umarł czasem w pierwszym filmie?
Zabiłeś mojego brata.
Aha, to jego brat, więc jak się nazywa ta postać?
We have a common enemy, Sub-Zero.
Tak samo. Aha. A to co, Skorpion? On też zginął w pierwszym filmie. To też jakiś kolejny brat? Dlaczego walczymy? O, już zniknęli. Nieważne. Co się stało? Powiem wam, co się stało. W pierwszym filmie mieliśmy tylko wszystkie postacie z pierwszej gry i jedną czy dwie postacie z drugiej gry. Ale Mortal Kombat Unicestwienie to już nie jest film promujący się grami, tylko film promujący gry, więc musimy na siłę wepchnąć wszystkie postacie, których dotąd w filmach nie było. W tym Cyrax, Nightwolf, Sindel, Sheeva, Smoke, Motaro, Baraka, Jade, Jax, Mileena, Noob Saibot, ugh, Rain, Stryker i Kabal.
Najlepsi wojownicy zabici. Hebal i Stryker.
<laughs> Tylko wspomnienie, ale powiedzmy. Ermac to nawet nie była jeszcze prawdziwa postać. O dziwo nie ma Kung Lao. Chyba wszyscy lubili go za bardzo, żeby umieścić go w filmie. I w sumie się nie dziwię. On jest najlepszy.
Oczywiście taki przepych oznacza, że nie wszystkie postacie zdołają zabłysnąć w ciągu dziewięćdziesięciu minut, więc niektóre z nich tylko pojawiają się na chwilę i znikają albo umierają w ciągu kilku chwil. No i ktoś może powiedzieć, zaraz, przecież Sub-Zero i Scorpion już byli w pierwszym filmie, to po co ich przywracać? Ale ktoś inny powie, Mortal Kombat Mythologies Sub-Zero do kupienia już w grudniu tego roku. Idźmy dalej. Co z efektami specjalnymi? Praktyczne efekty specjalne w pierwszym filmie wyglądały świetnie, a efekty komputerowe okropnie. Więc naturalnym wnioskiem byłoby użyć mniej komputerów, a więcej animatroniki i charakteryzacji. Więcej Goro, mniej jaszczura. No niestety zrobiono dokładnie odwrotnie. Już w pierwszej scenie widzimy nasz problem. Spójrzcie na to paskudnie wygenerowane na komputerze niebo, ten paskudnie wklejony budynek, ten paskudnie doklejony ogon jednej z postaci i tę postać z paskudnie doklejoną kopią rąk. Zatrzymajmy film w tym miejscu. W tym kadrze zawiera się wszystko, co jest nie tak z tymi efektami specjalnymi. I ponownie, mieliśmy to, a teraz mamy to. Po prostu zbudujcie makietę architektury, puśćcie prawdziwy dym z tyłu i zbudujcie nowego, lepszego Gora i nazwijcie go sobie jakoś inaczej, na przykład Kintaro czy jak tam chcecie. Wiem, że was na to stać. Macie budżet większy niż pierwszy film. A zresztą, nawet efekty praktyczne są gorsze. Baraka na przykład to człowiek w sztywnej, nieruchomej masce, który bardziej pasowałby do oryginalnych Power Rangers. W sumie cały film przypomina Power Rangers. W sumie nawet niektóre postacie wyglądają jak te z Power Rangers. Czy to na pewno nie miał być pierwotnie film Power Rangers? To albo Godzilla kontra Król Ghidorah, który był tak brzydko zrobiony, że nawet studio Toho go nie chciało. Zamiast mniej efektów jaszczuropodobnych dostajemy na ekranie więcej jaszczurów i to większych. Spójrzcie tylko na to. Czy nie właśnie to chcecie oglądać na dużym ekranie? No dobrze. Może chociaż humor na miarę pierwszego filmu został zachowany.
Otóż nie.
Nasz główny specjalista od puent Johnny Cage zostaje zabity w pierwszych minutach. Zastępuje go Jax, który nie ma już w sobie tego dobrego wyczucia komediowego. Jego teksty są takie okropne.
Co on odstawia? Mojżesza nad Morzem Czerwonym? Ani znaków, ani skrzynek pocztowych. Gdzie ta świątynia?
A czasem nawet nie wiadomo, czy właśnie oglądamy śmieszną scenę, która miała być śmieszna, czy to kolejna scena, która miała być poważna, ale została tak źle wyreżyserowana, że wychodzi śmiesznie.
Gdzie Kitana? Skorpion ją porwał.
Straciłeś Kitanę i poderwałeś ją? Pomogła mi tu trafić. A dzięki wam mamy na karku oddziały Khana. Dajcie już spokój. Mamy większe zmartwienia, na przykład jak przeżyć.
Od oryginalnego filmu wiele osób odpychała tandeta. Jeśli jednak kicz pierwszej części zmieścił się w granicach waszej tolerancji, to bądźcie gotowi, bo druga część wytoczyła ciężkie działa, abyście tylko przyznali, że to wszystko jednak jest choć trochę żenujące. Spójrzcie na przykład na tę okropną animację poklatkową kul do podróżowania. Tak jakby koncept kul do podróżowania, w których pasażerowie muszą wisieć przed sobą z rozłożonymi wszystkimi kończynami, to było za mało. Jest też ten moment, kiedy Sonya zostaje zaatakowana przez kogoś, kogo myli z Kitaną.
Kitana? Chciałabyś.
Po czym poznałaś? Po tym, że kompletnie nie widać jej twarzy? A następnie uprawia z nią zapasy w błocie. Okej, teraz tak. Wiele osób uważa, że ta scena to zwykły fanserwis, ale ja muszę stanąć w jej obronie. To po prostu walka w terenie i nie mamy żadnych podstaw, aby sądzić, że twórcy filmu chcieli pokazać tę scenę jako jakieś z...
Do twarzy ci z błotem. Naprawdę.
Okej, wycofuję swoją argumentację. Ci filmowcy to jednak spermiarze.
Masz piękne nogi. Do kopania. A ona? Walczy tak pięknie, jak wygląda?
Moja ulubiona scena to ta, w której Liu Kang budzi się w śniegu i ukazuje mu się modelka w bikini, która praktycznie zaczyna go molestować. Początkowo Liu Kangowi to nie przeszkadza, ale wkrótce przypomina sobie, że już ma dziewczynę i odpycha modelkę. Wtedy ta zaczyna się z nim bić. Gdy Kangowi udaje się ją położyć na łopatki, ta zaczyna się głupio śmiać i mówi: gratulacje użytkowniku, zdałeś test, mogę się przyłączyć?
To był tylko test?
A tak, właśnie, Liu Kang i Kitana teraz są parą. Pierwszy film całkiem fajnie pokazywał, że pewne postacie mają się ku sobie, ale unikał nienaturalnego, szybkiego przejścia do romansu. Więc w tym całym kiczu jest też miejsce na wyłamanie się ze schematów. Ale jak już mówiłem, ten film wytacza ciężkie działa. Więc robimy speedrun z romansu i porwania księżniczki, która teraz czeka w zamku na ratunek ukochanego. Dlaczego Shao Kahn ją w ogóle porwał? Dobre pytanie.
Żywa przynęta jest lepsza od martwej.
Przynęta? Wydawało mi się, że Liu Kang już i tak po ciebie idzie. Lepszą przynętą byłoby po prostu pomachanie i krzyknięcie tutaj jestem. Liu Kang nawet nie wie, gdzie cię szukać. To dlatego nie może trafić, nie dlatego, że potrzebuje przynęty. Raiden w tym filmie marnuje tylko czas ekranowy. Może to jego powinno się zabić na początku, a nie Cage'a, skoro już i tak nic nie wnosi do fabuły.
Weź mnie za Johnny'ego Cage'a.
Podróżuje do krainy bogów, gdzie wolno mu zadać trzy pytania.
Jak zawsze masz prawo do trzech pytań.
A gdyby mało było tego, że gra go inny aktor niż w pierwszej części, to jeszcze po powrocie z krainy bogów zmienia się w Stinga i oświadcza, że Shao Kahn jest jego bratem.
To zupełnie niczego nie zmienia.
Shao Kahn jest moim bratem.
Bardzo panu dziękuję za tę garść bezcennych informacji, ale ja to mam w dupie.
Ostatni wielki moment Raidena to próba werbalnego przekonania brata, żeby był grzeczny. Możecie zgadywać, jak mu poszło. I to jest Mortal Kombat Unicestwienie. Polecam ten film jedynie przyszłym filmowcom, aby uczyli się z niego, czego nie warto robić. Nie sądzę, aby ktokolwiek inny znalazł w nim coś dobrego dla siebie. Mam poważny problem ze znalezieniem w nim choć jednej zalety. Hmm, co jeszcze takiego dobrego było w pierwszej części? Muzyka? Czy w tym filmie jest dobra muzyka? Okej, główny motyw przewodni został zachowany, co z resztą? Dobre, ktoś się jednak postarał przy produkcji. Kto odpowiada za tę muzykę? K M F D M? Megadeth? Rammstein? Okej, wiecie co? Polecam ścieżkę dźwiękową. Reszty nie potrzebujecie. Miłego słuchania i na razie.